Dwadzieścia lat Polskiej Izby Inżynierów Budownictwa. Monumentalny gmach Politechniki Warszawskiej był miejscem uroczystej gali, która uświetniła jubileusz dwudziestolecia działalności samorządu zawodowego inżynierów i techników wykonujących samodzielne funkcje techniczne w budownictwie.
Panie i panowie, koleżanki i koledzy. dwadzieścia lat temu powstała Polska Izba Inżynierów Budownictwa. Sprawowanie samodzielnych funkcji technicznych ustawodawca uznał za uprawianie zawodu zaufania publicznego. To zobowiązuje zarówno tych, którzy go w codziennym trudzie uprawiają, jak i tych, którym powierzono pieczę nad wykonywaniem tej trudnej i pięknej profesji.
Polska Izba Inżynierów Budownictwa ma prawie sto dwadzieścia tysięcy członków. To jeden z najliczniejszych samorządów zawodowych w Polsce, skupiający praktyków wszystkich specjalności budownictwa. Izba pełni rolę integrującą środowisko, dba o jakość wykonywanego zawodu, przyznaje uprawnienia budowlane, prowadzi szkolenia, współpracuje ze szkołami wyższymi i instytucjami. Obecni byli delegaci i członkowie izb okręgowych z całej Polski. Zabierali głos znakomici goście.
Utworzenie i funkcjonowanie samorządu zawodowego inżynierów to wielki sukces. Rola inżynierów jest bezdyskusyjna, a samorząd zawodowy to gwarant realizacji tej roli w sposób profesjonalny i rzetelny.
Dzisiejsza pozycja Polskiej Izby Inżynierów Budownictwa jest zasługą Państwa konsekwentnej i ciężkiej pracy.
Pragnę przekazać Izbie najserdeczniejsze gratulacje, wyrazy uznania i podziwu dla osiągnięć tych dwudziestu lat.
Akademia nie funkcjonuje bez swojego otoczenia i Państwo je reprezentujecie.
Mam nadzieję, że w kolejnych latach zacieśniać będziemy tę współpracę i budować świadomość społeczeństwa o roli i zadaniach zawodów zaufania publicznego.
I mam także nadzieję, że te kontakty będą kontynuowane i nie tylko na poziomie kontaktów z Europejską Radą Inżynierów Budownictwa, ale także na poziomie kontaktów personalnych.
Zgromadzeni zobaczyli film okolicznościowy na dwudziestolecie Izby, przedstawiający historię i przesłanie samorządu inżynierów budownictwa. Wręczono odznaczenia państwowe zasłużonym działaczom Izby, medale złoty i srebrny za długoletnią służbę oraz medal stulecia odzyskanej niepodległości jako dowód wdzięczności za szczególne zasługi w służbie państwu i społeczeństwu.
Uroczystość uświetnił koncert Orkiestry Rozrywkowej Politechniki Warszawskiej. A my mieliśmy okazję porozmawiać z uczestnikami gali.
Młodych trzeba zachęcać i pokazywać im piękno tego zawodu. Zawsze mówię, pomyślcie, że potem po dwudziestu, trzydziestu latach pójdziecie tutaj za rękę ze swoim dzieckiem czy wnukiem i powiecie, to ja zaprojektowałem, to ja zbudowałem, zobaczcie, jakie to jest piękne.
Ten zawód nie stoi w miejscu. Ciągle trzeba się szkolić, doszkalać, ciągle wchodzą nowe technologie i trzeba nadążać za tym szybko biegnącym światem do przodu.
Współczesny inżynier budowlany jest jak Leonardo da Vinci. Myśli kompleksowo, pracuje kompleksowo, bo proces budowlany to jest bardzo złożone przedsięwzięcie.
czterdzieści lat mija dokładnie w tych dniach mojej pracy zawodowej. Myślę, że wielu jest takich jak ja, którzy realizują się w budownictwie.
Jesteśmy w pięknym budynku Politechniki Warszawskiej. Ten budynek zbudowali inżynierowie, a jeszcze wtedy nie było izby. Co by było, gdyby oni mieli izbę inżynierską?
Budzisz się rano, zapalasz światło, projektuje inżynier elektryk, prawda? Leje się woda z kranu, zaprojektował inżynier sanitarny, inżynier środowiska. Stoisz na stropie, nie wali się inżynier budownictwa, specjalność konstrukcyjno-budowlana. Wychodzisz z domu, kawałeczek idziesz już chodnikiem, który projektował projektant dróg. Wsiadasz do tramwaju, który sunie po szynach, które projektują inżynierowie kolejnictwa. To wszystko jest budownictwo. To jest szalenie odpowiedzialna praca, którą dajemy dużo dobrego dla naszego społeczeństwa.
Na przestrzeni dwudziestu lat widać, że liczba członków Polskiej Izby systematycznie wzrasta. Co roku coraz więcej osób przystępuje do egzaminów.
Piękno całego budownictwa polega na tym, że ono łączy w sobie te różne specjalności. Jakby wytworem tego są budynki, które później są użytkowane przez, przez społeczeństwo i elementem, który nas łączy, jest właśnie ta służebna rola wobec, wobec społeczeństwa.
Jest to zawód, który daje mi satysfakcję, spełnienie. No i efekty generalnie naszej pracy można dostrzec dookoła. Naprawdę budzi to ogromną radość.
dwadzieścia lat istnienia samorządu inżynierów budownictwa jest wydarzeniem ważnym nie tylko dla branży budowlanej, ale także dla całego społeczeństwa. Warto to podkreślić z okazji rocznicy dwudziestolecia. Jak powiedział w kuluarach jeden z uczestników, inżynier budownictwa nie dostaje kwiatów od mieszkańców bloku, który wybudował, użytkowników mostu, po którym bezpiecznie jeżdżą, mieszkańców miasta, w którym piękny gmach staje się jego wizytówką i dobrem wspólnym.
Chciałem jako architekt i przedstawiciel Izby Architektów życzyć dalszej i rozwijającej się współpracy między oboma samorządami.
Z wyzwaniami technicznymi sobie spokojnie poradzimy, natomiast brakuje nam zazwyczaj wzajemnego zrozumienia i współpracy.
Wszystkim kolegom inżynierom, szczególnie tym młodszym, życzę, żeby po czterdziestu latach pracy zawodowej czuli taką samą satysfakcję jak ja.
Ogromne gratulacje po dwudziestu latach pracy i życzenia następnych lat znakomitej, wspaniałej działalności.
Przede wszystkim docenienia tego zawodu przez społeczeństwo.
Neustále lepšie a lepšie a boli v tejto spoločnosti dostatočne uznaní.
Wszystkiego najlepszego wszystkim budowlańcom w Polsce.
Ad multos annos w służbie społeczeństwu i polskiemu budownictwu. Bardzo dziękuję za uwagę.